Matka, która samotnie wychowuje dziecko z niepełnosprawnością znaczną, czy też jest w związku małżeńskim, natomiast pobiera ten zasiłek opiekuńczy na niepełnosprawne dziecko, jest zupełnie inaczej postrzegana przez sąd. Przede wszystkim ma tą możliwość oddłużenia się bez planu spłaty i umorzeniu wszystkich zobowiązań, a to dlatego, że taka matka nie rokuje, że pójdzie do pracy. Jeżeli wychowuje się niepełnosprawne dziecko, oczywistym jest, że nie będzie miała możliwości podjęcia pracy zarobkowej, nie będzie miała możliwości spłaty jakiegokolwiek planu spłat. Nie ma tutaj też tego pięcioletniego odroczenia, ponieważ wychowując dziecko niepełnosprawne, które nie wróci już do sprawności, ma to orzeczenie znaczne, samo przez się mówi, że matka ta będzie musiała opiekować się tym dzieckiem dożywotnio. A więc tutaj przez ten właśnie wzgląd sąd jak najbardziej może taką matkę oddłużyć bez jakiegokolwiek planu spłat i umorzyć jej wszystkie zobowiązania. I tak powiem Państwu, bardzo często mam, że kiedy zgłaszają się do mnie matki, które wychowują dzieci z orzeczeniem o niepełnosprawności znacznej, tak właśnie mają. Wszystkie ich zobowiązania zostają bezwzględnie umorzone. Przygotowując właśnie wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, jeżeli podajemy sądowi potrzebę zaciągania tych naszych zobowiązań, tych długów, jeżeli wyjaśniamy, co się zadziało, co się wydarzyło, że byliśmy w bardzo trudnej sytuacji, musieliśmy podejmować te niejednokrotnie trudne decyzje o zaciągnięciu jakiegoś dodatkowego kredytu na ratowanie życia, zdrowia, zakup jakiegoś sprzętu rehabilitacyjnego, cokolwiek związane jest właśnie z utrzymaniem takiego dziecka, to jak najbardziej taka matka postrzegana jest jako osoba, która nie dopuściła się tego rażącego niedbalstwa. I nawet jeżeli niepohamowanie zaciągała te kredyty jeden za drugim właśnie na leczenie tego dziecka, ratowanie tego dziecka, to tak czy inaczej, czy dopuściła się tego rażącego niedbalstwa, czy też się go nie dopuściła, czy wynikało to z konkretnej, trudnej sytuacji dla tej właśnie mamy, czy ojca oczywiście, bo tutaj nie umniejszam panom, bo panowie również wychowują niepełnosprawne dzieci. Natomiast skupiam się tutaj na tej matce, ponieważ prosi mnie o odpowiedź mama, więc tutaj pani odpowiadam. I jeżeli w takiej sytuacji się pani znajduje, ma pani zadłużenia, których nie jest pani w stanie spłacić, to jak najbardziej może pani liczyć na 100% oddłużenie bez planu spłat. I tutaj, moje drogie mamy, nie wahałabym się nad złożeniem takiego wniosku o ogłoszenie upadłości, rzeczywiście oddłużeniem się, ponieważ to będzie owocowało w przyszłości, jak i dla dziecka, tak i dla Was. Po pierwsze, Zajdzie ten obowiązek i stres, który no, niesiecie na sobie przez wiele lat, bo czasami do tego stanu niewypłacalności dochodzi właśnie przez jakiś tam okres kilku nawet czy kilkunastu lat. Bo to nie jest tak, że taka mama idzie do banku, bierze wielki, ogromny kredyt, przeznacza go tam na jakąś rehabilitację, tylko to jest po prostu brak na przykład dodatkowych, załóżmy, środków na zakup jakiegoś sprzętu. Ten sprzęt zostaje zakupiony, załóżmy, za kredyt 10 tysięcy złotych czy 15. Później brakuje nam kolejnych środków, bo coś znowu nam wyskoczyło, znowu wydarzyła się jakaś trudna sytuacja, gdzie nie mogliśmy zrezygnować na przykład z leczenia, ciąg dalszy leczenia dziecka, czy jakaś nowa sytuacja zdrowotna. I w związku z tym brakiem środków na właśnie wychowanie, leczenie, rehabilitację tego dziecka, dodatkowo zaciągamy kolejny jakiś drobny kredyt i kiedy dochodzimy do takiego punktu, w którym już stajemy oko w oko z prawdą, nie mamy już wyjścia, nie mamy możliwości, żeby dodatkowo jeszcze posiłkować się środkami, które otrzymujemy, bo zasiłek jest naprawdę na tyle niski, że nie pokryje kosztów leczenia. Natomiast oczekiwania na jakieś dodatkowe finanse to jest długi czas, a my tutaj mamy do czynienia z bardzo krótkim nawiasem czasowym, gdzie musielibyśmy już w tej chwili dać tą odpowiedź na to zapotrzebowanie, czyli już to dziecko leczyć, już to dziecko rehabilitować, już temu dziecku pomóc, tym samym no, ratować zdrowie i życie tego dziecka, to my nie mamy czasu na to, żeby czekać, aż być może uda nam się zebrać jakieś środki poprzez fundację, co też są to jakieś ograniczone i minimalne środki, czy na przykład losowo prosić o wsparcie, pomoc, gdzie bardzo rzadko dochodzi do tego, że rzeczywiście któreś dziecko otrzymuje taką kwotę, czy to z dobroci człowieka, czy po prostu jakaś fundacja coś tam kapnie, żebyś mogła to swoje dziecko ratować. Dlatego sąd podchodzi właśnie do takich sytuacji, to już zaobserwowałam, bo przeprowadziłam już kilkanaście matek, które wychowują właśnie niepełnosprawne dzieci, gdzie sąd rzeczywiście podejmuje takie decyzje bezwzględnie, nawet szczerze powiem, wierzyciele nie składają żadnych sprzeciwów, no bo przecież jak można zasądzić plan spłat osobie, która ma na utrzymaniu bardzo ciężko chore dziecko, nie jest w stanie pomóc sama temu dziecku, jeżeli chodzi o finanse, Stan zdrowia też nie poprawi się, w związku z tym te mamy no po prostu zostają same sobie, muszą sobie jakoś radzić. W najgorszym momencie swojego życia sięgnęły po dodatkowe finansowanie typu kredyt, typu pożyczka, szybka pożyczka, zapętliły się i trzeba dać im też jakąś szansę życiową, a szczególnie dlatego, żeby też mogły zadbać i o siebie, i o to dziecko w przyszłości, żeby zapewnić jakiś taki podstawowy komfort życia, leczenia. No bo cóż ważniejszego jest dla matki, która rozkłada ręce i mówi: nie dam rady, poddaję się, nie mam środków, nie będę w stanie ratować swojego dziecka. Nie spotkałam się z taką matką, która potrafiłaby się w takiej sytuacji poddać. Także jeżeli jesteś mamą, która ma właśnie tego typu problemy, wychowujesz niepełnosprawne dziecko, to bez obaw możesz składać wniosek o ogłoszenie upadłości. Zarówno syndycy, jak i sądy bardzo Was wesprą w tej sytuacji. Trzymajcie się ciepło. Bardzo dziękuję za pytanie. Pa.